Hej, to samo miejsce, ta sama sytuacja, idę z pieskami, się do Was odzywam. Ja już, jak widzicie, o poranku wymalowana, wystrojona. No tak wiecie, sukienkę założyłam po prostu i zrobiłam troszkę większy makijaż niż zazwyczaj, bo użyłam troszkę cieni, co widać. Mam kreskę na oku cieniami zrobioną i więc dla mnie to już jest mega, mega duży makijaż, nie? A tak naprawdę nic się wielkiego nie dzieje. Jest sobota, sobotni poranek po godzinie 8. To jest mój drugi spacer dzisiaj z pieskami. I Ignacy gra z tatą na PlayStation. Łucja tam sobie siedzi i patrzy, w co oni grają. I mamy jeszcze babcię w domu, bo odwiedziła nas wczoraj teściowa, dzisiaj już wraca do siebie. A my zaraz, dosłownie za jakieś pół godzinki, zbieramy się do miasta. Pierwsze co, będziemy polować w lumpeksie na super zdobycze, bo dzisiaj jest dostawa 100 towaru jak co sobotę. I tam powiem Wam, ostatnio w sobotę byłam z Ignasiem, co udało mi się tam kupić dla niego bluzy i spodnie. To pierwszy raz byłam na dostawę towaru tam i byłam w ogromnym szoku, bo kolejka stała przed drzwiami. Słuchajcie, ludzie się gromadzili, jeszcze 9:00 nie było i sobie pomyślałam, Boże, co tam się dzieje? Ale faktycznie rzeczy mają fantastyczne. Nie miałam wtedy czasu, żeby poprzeglądać, dlatego tak tylko się skupiłam na Ignasiu i wyszliśmy. Natomiast dzisiaj już idę oglądać sukienki dla siebie i popatrzeć troszkę na rzeczy dla siebie, nie tylko dla dzieci. Łucja jedzie z nami, dlatego że chcę jej kupić. Chyba Wam o to mówiłam, nie? Bo kapciuszki dla niej jadę, to przy okazji sobie pomierzy. To już nie w lumpeksie, tylko poza lumpeksem. W jakimś sklepie zobaczymy w Sinsay, zobaczymy w H&M-ie. Bidon potrzebuję jej kupić, więc na pewno jakiś tam Action czy inny sklep wpadnie. Deals, zobaczymy gdzie. Potem zakupy w Lidlu, ale nie jakieś ogromne. Takie średnie. Dzisiaj fajnie, bo jest, jeżeli wydasz 200 zł w Lidlu, to masło orzechowe 500 gramowe jest za złotówkę, więc na pewno 200 zł wydam to na 100%. I jeszcze jest w promocji kupon mam, minus 20 zł przy zakupach za 200. Więc tak, więc jedziemy do soboty. Sobota w Lidlu dzisiaj będzie. I na sam koniec aptekę chcemy jeszcze odwiedzić i wracamy do domku. Wczoraj, słuchajcie, zmotywowałam się i zamiast gotować pierogi, które miałam zamrożone w zamrażarce, bo mówię, nie będę robić obiadu, bo nie będę miała kiedy, bo byłam wczoraj rano w pracy. Ale mąż mnie tak fajnie zmienił, że miałam jeszcze godzinę do odebrania dzieci, więc normalnie zrobiłam kotlety drobiowe, normalną surówkę z kiszonej kapusty i ziemniaki. I zostawiłam sobie te mrożone pierogi na dziś, bo wiedziałam, że jak pół dnia spędzimy w mieście, już mi się gotować nie będzie chciało. Więc dzisiaj mega szybki obiad, bo wrócimy do domku, wrzucę te pierogi na wrzątek, ugotuję i będziemy mieć gotowy obiad, a potem mamy spotkanie rodzinne. Wszyscy się spotykamy, no wszyscy, oprócz mojego męża i męża mojej siostry, bo oni pracują. Niestety, dla nich sobota nie jest tak łaskawa jak dla nas. Ja w sumie też mogłabym być dzisiaj w pracy, ale jakoś tak zawsze układamy sobie dni, żebym to ja mogła w sobotę wyjść, zobaczyć się z moją mamą, z moim tatą, bo też oni normalnie w tygodniu nie mają na to czasu. No więc tak, pójdziemy ich odwiedzić, pogadać troszkę. Ja już bardzo czuję ogromną potrzebę, powiem Wam, spotkania się z nimi. Jak tydzień się nie widzimy, to czuję się No źle po prostu, już tak przywykłam do tego. Tym bardziej, że moja mama taka jest, że ona zaraz dzwoni i mówi, co się stało, czemu się nie odzywasz? Wiecie, tak od razu mnie wpędza w takie, że o matko, faktycznie zaniedbałam to po prostu, więc staram się naprawdę chociaż ten weekend się zobaczyć, tym bardziej, że my jutro wyjeżdżamy. Znaczy, to nie jest żaden jakiś tam wielki wyjazd, ale w planach mamy poranne zebranie się i jedziemy nad nasze jezioro tutaj do Niemiec i będziemy spacerować. Bierzemy dwa psy i idziemy na taki bardzo porządny spacer. Myślę, że około 2-3 godzin nas nie będzie. Tak rodzinnie chcemy spędzić czas, ale już my, nasza rodzina, ja, mąż i dzieciaki. Więc dzisiaj mam ten czas, żeby tą dalszą rodzinę poodwiedzać. Więc poranek z teściową, a popołudnie z moją mamuśką. Tak to będzie wyglądało. No i dzisiaj musimy zaplanować z moją mamą kolejny weekend, bo moja siostra do mnie wczoraj dzwoniła, że z mamą się widziała i wymyśliły obydwie, no psy mnie tak plączą w te smycze, że ja nie wiem, że wymyśliły babskie spotkanie, żebyśmy poszły razem wspólnie do restauracji, czy zrobiły coś wspólnie w domu, ale wiecie, taka posiadówka wieczorna w następny weekend, więc no muszę z nimi dogadać szczegóły tego spotkania, co kupić, co upiec, co ugotować. Tak więc tyle. Taki początek vloga. Zabieramy Was ze sobą na zakupy. Mam nadzieję, że uda mi się coś kupić, co będę miała okazję Wam później po południu pokazać. A na razie żegnam się, trzymajcie się cieplutko, do później. Zobacz, co tu się dzieje.
Zielonej sukience.
Nie jest.
Naprawdę.
Dobra, kochani, jestem, wróciłam. Troszkę będzie głośno, bo każde z dzieci ogląda coś na swoich odbiornikach. Łucja na telefonie, Ignacy na telewizorze. Wróciliśmy. Udały się zakupy, powiem Wam, nagrałam wam tylko wejście do lumpeksu, widzieliście, ile było ludzi i ja byłam za 5 dziewiąta, już było otwarte, od 9 jest, słuchajcie, więc chyba wcześniej wpuścili ludzi. Było masakrycznie dużo osób, ale udało mi się kupić 3 sukienki sobie. Jestem mega szczęśliwa, bez mierzenia, po prostu brałam, myślę, że będą wszystkie dobre, zaraz Wam je pokażę. Sukienkę Łucji i koszulkę dla Łucji, dla Ignasia tym razem nic, dla męża nic. Facetów było tyle, że mi ciężko było się dopchać, ja już wiedziałam, że jakich tyle tam stoi, to nic ciekawego nie będzie, tak tylko przeleciałam i były takie mocno zużyte te ubrania, takie co by były może fajne, to były mocno zużyte. Udało nam się kupić bidon w Woolworth i udało nam się kupić te kapcie w Pepco, więc tak, nie w Sinsay, a w Pepco. No i zrobiłam takie średnie, no i raczej nieduże zakupy spożywcze w Lidlu, to najpierw Wam to pokażę, bo dzisiaj była promocja, mówiłam Wam o tym, że na cukier dzisiaj była promocja weź 5, 5 gratis, więc wyszło chyba około 20 zł za 10 kilo, to się mega opłacało i się podzieliłam od razu z teściową. Kupiłam po prostu na pół, 5 dla mnie, 5 dla niej. No i a reszta to po prostu takie pierdoły i masło orzechowe udało mi się dostać, już Wam je pokażę, za złotóweczkę, bo jak wydasz 200 zł, a wydałam 283, to za złotówkę było masło do wybrania, te crunchy albo te smoothie, więc ja wzięłam crunchy, no takie No, nawet chyba całkiem w porządku, chociaż powiem Wam, że składu nie sprawdzałam. Mamy orzeszki ziemne 84%, kawałki 16%. O, no to fajnie, żadnych dodatków, 100% masło bez... No kurde, to szkoda, że nie wydałam 400 zł, bo bym dwa takie zgarnęła. Fajne, bez oleju palmowego, bez glutenu, bez dodatków cukrów i soli. Fajne, ślina mi już cieknie. I dobra, nagrywam dla Was najpierw spożywkę, a potem przeniesiemy się na górę, pokażę Wam te rzeczy. I Łucja wzięła sobie kilka maskotek, 4 maskotki, jedną laleczkę i za nie zapłaciła 16 zł też w lumpeksie. Ale już je pozabierała, więc nie wiem, czy uda mi się je pokazać. I jedna maskotka poszła już do odplamiacza, bo miała plamę i mówiłam jej, nie bierz. Ona, mamo, jest taki piękny, jakiś taki tęczowy stworek i no odplamiaczem go potraktowałam i sobie leży. Może się uda to pospierać, no jak nie, to trudno. No tak jak mówię, grosze. Już ta reszta była troszkę droższa, bo zapłaciłam ogólnie 99 zł, no ale kurde, za 5 ubrań i maskotki. Myślę, że to super deal był. No i co? Dobra, zaraz Wam pokażę, ale najpierw spożywka, więc chodźcie. Dobra, lecimy. 3 razy mieszanka sałaty z rukolą, moja ulubiona. 1 raz ser żółty w plastrach. No tak jak wiecie, no to masło już przed chwilą pokazywałam. Chleb pszenno-żytni, chleb tostowy, 2 razy kółka takie wieloziarniste, jedne paprykowe, 2 razy korniszon z chili, 2 rogale, maliny, śmietana 30 do tortu się przyda, właśnie ten 5 razy cukier. Mąka tortowa, banany, arbuz wielki. No i na razie to tyle. Na podłodze mam resztę, poukładam na stół i Wam pokazuję. Okej, dalej mamy takie zwykłe jaja ściółkowe, rozmiar M 2 razy, 2 skyry jabłkowe, boże, truskawkowe, jabłka premium, chipsy 2 razy z soczewicy, 4 nektarynki, ziemniaki takie gotowe do pieczenia, 1 stek antrykot, piersi z kurczaka, musy z bananem i jabłkiem, bułki, kajzerki wieloziarniste, filet z indyka 3 razy taka szyneczka, jedno masło, ser gouda, multiwitamina, takie główienko, miętowe tam cukierki. I to wszystko, to całe zakupy z Lidla. Dobra, nie siedzę, a stoję, może się jakoś zmotywuję. Tylko nie mam jak się ustawić Was, żebyście wszystko widzieli. Czy mi widać tak w całości? No nie bardzo. Chciałam pomierzyć te sukienki, które kupiłam w lumpie, no ale może uda mi się jakoś pokazać. Słuchajcie, udało mi się, najpierw pokażę moje łupy, dorwać kilka fajnych rzeczy dzisiaj w lumpeksie dla siebie. Pierwsza sukienka jest rozmiar M z firmy Bik Bok, Bik Bok, z metką jeszcze, nowiutka, o, taka. I W euro kosztowała 29,99, 30 euro, kiedyś pewnie tyle kosztowała. Ja zapłaciłam za nią, czekajcie, to są gdzieś nalepki takie z ceną. 30 zł za nią dałam. Dyskont tania odzież. Dobra, i już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Myślę, że na jesień będzie idealna. Rozkloszowuje się. Ja lubię taki ten krój. I tutaj ten dekolt. Rękawki są przezroczyste, ale do czarnych, takich matowych rajstop, botków, kozaków za kolano. Myślę, że będzie prezentowała się bardzo ładnie. Zaraz ją zmierzę, to Wam pokażę. Druga jest rozmiar większy, ale ma pasek, więc to nie jest problem, bo ja standardowo noszę M-ki. To jest sukienka z H&M-u w rozmiarze L. I tu mamy w euro kosztowała 39,99, rozmiar L. Ma wiskozę 86%, też jest z metką i bardzo mi się podoba ten, ja uwielbiam khaki i to jest taki, no jest ładna po prostu, taka szmizjerka ze sznurkiem, trochę jak z lnu zrobiona, mega się gniecie, ale myślę, że też będzie fajnie wyglądała do jesiennych stylizacji, długi rękaw, no mocno wygnieciona, na pewno wszystko wymaga wyprasowania, wyprania przede wszystkim. A trzecia sukienka już jest najmniej oczywista. Nie wiem, jak w niej będę wyglądać, bo na pewno będzie dodawała kilogramów, bo jest dość gruba. Z tego co wiem, na jesień będą, zamsz wraca jakby do mody, a to jest taki trochę jak welur z zamszem, tak mi to przypomina trochę obicie kanapy, ale bardzo mi się materiał spodobał. Jak widzicie, jest taki prążkowany i kolor jest przepiękny. Uważam, że dla blondynki bardzo ładny, taki brudny niebieski. Nazywa się firma Make a Wish, rozmiar to 38, czyli mój niby rozmiar, ale tu mi się wydaje, że będzie brakowało paska, bo ona niby jest taliowana i jest taka do kolanka, o taka prosta, ale taka właśnie w kroju szmizjerki, no coś mi się w niej podobało. Te ściągacze na dole na rękawach, coś mnie w niej urzekło i ona kosztowała, o tamtej khaki nie powiedziałam ile kosztowała, ona kosztowała 15 zł i ona już nie jest nowiutka. Ja jestem ciekawa, tak powiem Wam, z ciekawości nawet, jaki to jest materiał. Ona jest mega gruba, to już jest taka sukienka, że naprawdę jak będzie zimno, to będzie w niej dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. Co to jest za materiał? O, nie jest źle. Bawełna 70%, 25% poliester i 5% elastan, ale 70% bawełny, więc całkiem spoko. No kolor jest mega ładny. Dobra, a ta khaki kosztowała mnie, już Wam powiem, znajdę nalepkę, 26 zł. Dla Łucji wzięłam koszulkę taką zwykłą za 4 zł. Bardzo mi się kolor spodobał, bo to są moje kolory takie stonowane z Name It i to jest rozmiar 122-128. O, taka prosta, prążkowana koszulka. Oczywiście też należy ją wyprać, chociaż plam nie ma żadnych. I sukieneczkę jej wzięłam taką prostą z H&M-u za Za ile? Za 8 zł. O, taką bawełnianą, szarą, w takie minki, buźki, prostą sukieneczkę. No i jeszcze Wam pokażę zakupy z Nielumpa. Tak wyglądają kapciuszki Łucji do przedszkola w rozmiarze chyba 30, z tego co widziałam. Tak, 30 kosztowały 20 zł. Wzięłam Łucji dodatkowo w Pepco, koniecznie musiałyśmy wziąć to spinki z włosami za 5 zł. Wzięłam jej również czapeczkę, taką przejściową, bo jej się spodobała oczywiście ze względu na tego kwiatka, ja właśnie ze względu na tego kwiatka bym jej nie brała. No ale kwiatka zawsze można odpruć, cena 12 zł, o, taka przejściowa. Ani to na zimne dni, ani na ciepłe. I w tym właśnie Woolworth wzięłyśmy bidon w cenie 18 zł. Taki jej się bardzo spodobał, taki z unicornami, ale taki, no taki inny. Bardzo fajny, ma tutaj, można trzymać, co nie jest, uważam, potrzebne w ogóle do niczego. O, i takie do picia. A i tyle. Więc taki, myślę, że całkiem spory, chociaż nie wiem, ile się tutaj mieści, ale nie wydaje mi się, że 300 ml. Wydaje mi się, że trochę więcej, chociaż nie widzę nic. 650! O, mega fajnie. No więc tak. I w sumie to wszystko. Dobra, ja się przebiorę w te sukienki, postaram się jakoś Wam je pokazać na sobie. Nie mam biustonosza, więc też się ta sukienka inaczej troszkę układa, ale zapnę ten jeden guzik, żeby Was nie razić, bo tu powinno coś trzymać biust. No i ja tutaj widzę jakiś pasek, ale ja bym w ogóle najlepiej pasek chciała w kolorze tej sukienki. Wiecie, o co chodzi? No nie wiem, czy Wam się w całości pokażę, bo z paskiem ona by wyglądała po prostu atrakcyjniej, ale tu wygląda całkiem ładnie, nie uważacie? Materiał jest piękny. Teraz postawię, przepraszam, że zasłaniam, niżej, żebyście mogły zobaczyć ten dół, jak się prezentuje. No też nie widać do końca. Jest taka lekko za kolano, ale mówię, jakby tutaj pasek wpleść, to byłaby o wiele atrakcyjniejsza. No muszę pokombinować coś. Albo jakiś jasny z klamrą pasek. Albo ją tak właśnie przerobić, żeby troszkę była taka, no nie wiem. Nie, przerabiać nie. Pasek jakiś by mi się tu przydał i by wtedy było idealnie, ale ładna jest, bardzo ładna i bardzo mięciutka, wygodna. Dobra, postawię Was. Jesteście z powrotem. Zakładam kolejną. Dobra, nie mierzyłam, więc defektów nie widziałam, już znalazłam. Mamy tutaj rozprucie, muszę teściowej dać, żeby mi to maszyną ładnie zszyła. Ale poza tym sukienka jest bardzo ładna. Ona też mogła być troszeczkę bardziej dopasowana w pasie, ale ja mam tą obsesję na tym punkcie. Poczekajcie. Dobra, teraz niżej jest tak. No ona mogłaby być bardziej taka, wiecie, tutaj w talii bardziej obcisła, ale nie jest źle. Wygląda całkiem w porządku, tak uważam. Na jesień będzie fajnie się prezentowała właśnie do takich kryjących rajstop. Dobra, rękawki bardzo mi się podobają w tym stylu, bardzo, bardzo. Jesteście już wyżej.
No i kolor też taki spoko, taki jesienny bardziej. No ale nie zauważyłam. No mój błąd. Podejrzewam, że oni też nie zauważyli, bo cena by nie była 30 zł, bo ona nie kosztowała pewnie. Dobra, przebieram tą ostatnią z H&M-u. No i o tym właśnie mówię, ona jest no, za duża na mnie zdecydowanie. Ale tu pasek zrobi całą robotę. Mimo że ona jest za duża, to właśnie taki styl tych przydługich rękawów mi się podoba. Jak to fajnie zestawić z takimi, jak to fajnie zestawić z takimi botkami za kolano, podciągnąć te rękawy, to można ją fantastycznie wystylizować. Patrzcie teraz, super. Prawda? Taką zrobić właśnie luźniejszą tą górę. Mimo że jest za duża, to myślę, że jest całkiem spoko. Całkiem spoko można ją ubrać i fajnie się tutaj pobawić jakby tym paskiem i ją bardziej dopasować. Oczywiście biustonosz tu też zrobi robotę, ale można, no, na różne sposoby ją myślę, że tak, no, albo w ten sposób po prostu. Całkiem w porządku, nie? Całkiem fajna, podoba mi się. Podoba mi się, ale mówię, no, dlatego właśnie uważam, że pasek robi wielką robotę, no bo patrzcie, bez paska. To jest taki wór pokutny. O, taka trochę jest dużo, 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 dużo za duża. Ale właśnie jak zwiążemy i te rękawy mogą być takie, wiecie, to jest całkiem w porządku. Dobra, i przebieram się już w moją sukienkę i będziemy, ogarnę troszkę na dole wszystko i lecimy do moich rodziców.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have.
Dzień dobry, cześć kochani. Przepraszam, że się z wami wczoraj w ogóle nie pożegnałam. Powiem wam, że tak, poszliśmy do rodziców, spotkaliśmy się ze wszystkimi. Prawie nic nie nagrałam. Potem pojechaliśmy z dziećmi i z dziadkiem zobaczyć jego budowę. Potem wróciliśmy do domu, poćwiczyłam na Orbitreku troszkę, na Orbitku. Potem poszliśmy na spacer z psami już całą rodziną i tak naprawdę padłam wieczorem, już film oglądaliśmy, jakąś tam Furiozę Mad Maxa z mężem i sobie po prostu spędzaliśmy czas razem i ja już się nie odezwałam, więc z tego miejsca, kochani, żegnam się, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już niedługo. Pa!